Odcinek rozpoczynamy nieprzyjemnym incydentem z życia Kubańczyka. Były już chyba frikowy zawodnik, który mimo statusu niepokonanego w tym uniwersum już od ponad 2 lat nie pojawił się w klatce. Zamiast tego, skupiając się na swojej karierze muzycznej, padł, jak sam deklaruje, ofiarą zupełnie niezasłużonej napaści ochroniarza. O wszystkim poinformował na swoim Instastory, gdzie napisał, że siedział z fanami po koncercie na peronie dworca w Chałupach, gdzie wspólnie śpiewali jego piosenki. Aż nagle niespodziewanie podbił do niego niezadowolony ochroniarz jednego z pobliskich lokali, który zażądał zakończenia imprezy.
Wyłącz to, bo ja to zabiorę. Wyłącz, bo to zabiorę. Czemu? To nie ma czemu. Wyłącz to. Doszło do ciebie? Koniec tej imprezy.
Flas umieścił na relacji również nagranie z zajścia uwiecznione przez jednego z fanów, na którym widać, że ochroniarz spycha go z podestu pałką teleskopową, a następnie w trakcie dyskusji psika go w twarz gazem pieprzowym,
Teraz będzie cicho.
co ostatecznie doprowadziło do tego, że Kubańczykiem musieli zająć się ratownicy medyczni. Na relacji uwieczniono również wypowiedź innych uczestników wydarzenia, którzy stanęli w obronie rapera.
Chciał się dogadać, powiedział, że dobra, idziemy, że spokojnie, że nic się nie dzieje i nagle go gazem zgazowali. 10 centymetrów tak naprawdę przed jego oczami.
Okej, czyli totalnie bez powodu zgazowali go gazem, mimo że
Tak, kompletnie, kompletnie nic.
Cóż, wygląda na to, że ochroniarz nie zdawał sobie sprawy, że startuje do byłego posiadacza pasa Federacji Fame, który ma na swoim rozkładzie takich zawodników jak Elpro. A zupełnie poważnie, przynajmniej na podstawie nagrań dostępnych w sieci i relacji osób widzących to zajście z bliska, wygląda na to, że ochroniarz miał chyba gorszy dzień w pracy i ewidentnie za bardzo się poczuł. Jak się zresztą okazało dzień później, do ochroniarza dotarło najprawdopodobniej, że swoją agresję wyładował na dość medialnej osobie, która ma sporą rzeszę fanów, w związku z czym zdecydował się porozmawiać z Kubą i przeprosić go za zajście, a także nagrać filmik, na którym informuje o tym internautów, który Kubańczyk wstawił do siebie na storkę.
Jestem po rozmowie telefonicznej z Kubańczykiem. Chłop Maja jest dość mądry. Sytuacja, która zaistniała, nie powinna mieć miejsca. Raczej nigdy się nie może powtórzyć takie coś. Przeprosiłem go i na tym kończymy sprawę.
Na kolejnych storkach raper podkreślił jednak, że o ile z ochroniarzem ma już wszystko wyjaśnione, o tyle bardzo nieładnie w całej sytuacji zachował się właściciel lokalu, w którym pracował wspomniany ochroniarz, który miał być prowodyrem całej sytuacji. Według Kubańczyka z uwagi na to, że ludzie opuszczali jego przybytek, by bawić się wraz z nimi na peronie. Dodał, że wspomniany właściciel na miejscu zupełnie niepotrzebnie grał kozaka i stawiał się w roli bossa, mimo że sam Kubańczyk chciał bez dyskusji uszanować ich prośbę i zakończyć koncertową dogrywkę na peronie.
On miał w ogóle cały czas taki szyderczy uśmiech, jakby, nie wiem, jakby osiągnął szczyt wszystkiego, że on przyszedł z dwoma chłopami i tutaj nas straszą. Straszny cwaniak.
Podkreślił też, że według internautów jest to w tym miejscu norma i być może dzięki temu incydentowi ktoś w końcu zwróci na to uwagę, a także iż po upadku spowodowanym agresją ochroniarza ma z tyłu głowy bardzo dużą opuchliznę.
Jak ja spadłem z tej ławki tam, to przywaliłem solidnie głową, naprawdę dawno nie miałem takiego guza, tutaj mam za uchem ogromnego guza. Cud, że nie uderzyłem tam jakąś skronią czy czymś, bo naprawdę mogło się to skończyć tragicznie.
W ostatniej relacji Kubańczyk wyznał, że jak się okazuje, ochroniarze tego lokalu to emerytowani policjanci, w związku z czym można ocenić, że nie świecą zbyt dobrym przykładem, a także krytycznie ocenił postawę drugiego ochroniarza, który w przeciwieństwie do kolegi nie zdecydował się na rozmowę i przeprosiny. Dodał, że mógłby przy pomocy swoich prawników bardzo mocno uprzykrzyć mu teraz życie, jednak nie chce tego robić. W związku z czym tym bardziej ubolewa, że mężczyzna nie znalazł w sobie odrobiny dobrej woli, by z nim porozmawiać. Na koniec tej serii storek Kubańczyk udostępnił relację zawodnika KSW Jacka Sieksy-Gacia, który postanowił zareagować na to, co się wydarzyło, ostro wjeżdżając w ochroniarzy lokalu i zapraszając ich na sprawdzian swoich umiejętności na salę treningową. Cytując: jesteś w chuj odważny jeden z drugim z tymi pałkami i gazami w rękach na małolatów i ich idola artystę, którzy nie robili wam żadnych kłopotów ani krzywdy. Omijajcie tą spelunę szerokim łukiem, gdzie ani dobrze nie zjecie, ani nie wypijecie, a już nie wspomnę o dobrej zabawie. Właściciel tego przybytku zapomniał, że nie jest królową życia i zatrudnianie resortu w celu poprawy ego nie wykształci mu męstwa. Don Kasjo od dłuższego czasu, a konkretniej od okresu promocyjnego przed jego walką z Pawłem Jóźwiakiem, kiedy zakomunikował, że nie zamierza jednak krzyżować rękawic z byłym prezesem FEN, z powodu tarć wewnątrz federacji znajduje się na Malcie, gdzie skupia się na streamowaniu. Również, co ostatnio wyjątkowo modne wśród rozmaitych postaci z naszego uniwersum, gier online. Na jednej z ostatnich transmisji Kasjusz odpowiadał na pytania widzów, a jedno z nich dotyczyło jego aktualnych relacji z Prime'em. Życiński podkreślił, że o ile nie chce za dużo rozmawiać na ten temat, o tyle sytuacja jest rozwojowa, czym potwierdził de facto, że trwają jakieś rozmowy w sprawie jego powrotu. Następnie przyznał, że jest mu szkoda tej sytuacji, jednak ponownie podkreślił, że pozostali zarządzający federacją nie stosowali się do ich założeń. I jeśli ma on wrócić do pełnienia funkcji włodarza, to muszą oni wrócić do tego, co było ustalone pierwotnie. Co prawda Kasjusz zarówno tym razem, jak i przy wszystkich poprzednich przypadkach nie mówił konkretnie, o jakich ustaleniach mowa, jednak można założyć, że chodzi m.in. o obecność w federacji Pawła Jóźwiaka, na którą Życiński się nie godzi. Zasugerował bowiem w pewnej chwili, że były prezes Fenu ma tak zwane haki na pozostałych włodarzy federacji, Szubę i Birkę, i przez to ci nie mogą podjąć wobec niego zdecydowanych ruchów.
Jeżeli Jóźwiak ma haki jakieś na Kamila Birkę i Bartosza Szubę i wiecie, oni są zszachowani, nic nie mogą tam zrobić, to ja mam wyjebane, bo ja z Jóźwiakiem nie będę w żadnym projekcie.
Paweł Tyburski jest postacią, która potrafi dymić nie tylko w świecie freak fightów, ale i w życiu codziennym. Czego przykład dał w czwartkowy wieczór na swojej instagramowej relacji, gdzie uwiecznił swoją konfrontację z pracownikiem jednego z lombardów, do którego miał pretensje o to, że ten przyjął kradzionego Rolexa bez papierów, a przynajmniej tak wynika z kontekstu rozmowy.
Rolexa. Przyjęliście bez papierów. Pierwszy zwrot Rolexa, ale przyjąłeś coś? Ale przyjąłeś coś, czego nie powinieneś przyjąć. A masz papiery? Ale masz papiery, żeby przyjąć. A wiesz, co to jest paserstwo? Przyjąłeś rzecz po kradzieży.
Osoba znajdująca się po drugiej stronie okienka zachowała jednak spokój i podkreśliła, że w takim razie Paweł może wraz z anonimową dziewczyną odebrać zegarek, a także, że nie da się zastraszyć.
Nie wiedziałem, że to jest po kradzieży, ja nic nie ukrywam. Chcecie to odebrać, odbierajcie.
Tyburski podpisał storkę słowami: niedługo o tym opowiem, w związku z czym wygląda na to, że wkrótce dowiemy się, o co dokładnie chodziło.
Ostatnie dni we frikowym uniwersum upływają pod znakiem, nazwijmy ją roboczo, afery toruńskiej. Mowa oczywiście o coraz większych kontrowersjach wokół wiadomej działalności i generalnie stylu życia Denisa i Sandry, które zostały spotęgowane przy okazji głośnego wywiadu matki Sandry Agnieszki, która na kanapie u szalonego reportera wyrzekła się córki. W międzyczasie doszło również do próby włamania do mieszkania Matysiaka, ale o tym wątku, a raczej jego aktualizacjach opowiemy więcej w dalszej części odcinka. Jak się okazuje, wykorzystać konflikt w rodzinie Załęckich, a przynajmniej tak sugeruje, spróbować zamierza Amadeusz Ferrari. W czwartek Roślik opublikował na swoich social mediach filmik, nagrany zresztą a gdzieżby indziej, w basenie, podczas którego informuje, że chce całkowicie na poważnie zorganizować walkę Denis i Sandra versus Dawid i Agnieszka Staniszewska, która byłaby jednocześnie main eventem jego gali.
Denis Załęcki oraz jego dziewczyna Sandra versus ojciec Denisa i matka Sandry. 1 000 000 złotych leży na stole, zwycięzcy zgarniają wszystko.
Co więcej, stawką starcia miałby być okrągły 1 000 000 złotych, ale przegrani zostaliby z niczym. Amadeusz dodał, że umowy na to starcie są już gotowe i jeśli obie strony wyrażą zainteresowanie, mogą otrzymać je w przeciągu 2 dni. Czy jest to propozycja prawdziwa i ma szansę się ziścić? Podobno więcej szczegółów ma pojawić się o 16 na Instagramie Trumana. A tak na poważnie, to nawet jeśli by była, to zestawienie tych czterech postaci jest raczej na pewno nieosiągalne. Jednak tak czy inaczej, Amadi zapewne podpiął się pod tą aferę jedynie celem zgarnięcia zasięgów i zwabienia na swoje sociale nieco więcej potencjalnych odbiorców, ponieważ w tym nagraniu zapraszał na swój kanał nadawczy. Tak jak wspominaliśmy, przechodzimy do aktualizacji w sprawie próby włamania do mieszkania szalonego reportera, z którą przychodzi do nas sam Matysiak w duecie z Arkiem Tańculą za sprawą najnowszego odcinka podcastu Shit. Poza tym dowiedzieliśmy się też kilku nowych rzeczy w kontekście konfliktu na linii Sandra Denis versus matka Sandry, ale po kolei. W pierwszej części materiału panowie poinformowali, że jeden z mężczyzn, którzy próbowali złożyć wizytę w mieszkaniu szalonego, nie zdając sobie sprawy z tak dużej liczby kamer na osiedlu, został uwieczniony przez jedną z nich bez kominiarki na twarzy. Ponadto mężczyźni nie byli prawdopodobnie świadomi tego, że kamery na terenie budynku uwieczniają także głos, co może być sporym ułatwieniem dla służb w procesie identyfikacji sprawców. Co prawda Tomek i Arek nie otrzymali dostępu do nagrań, ale policja ma już być w ich posiadaniu. Co więcej, panowie ocenili, że bandyci nie mieli prawdopodobnie w planach wejścia do mieszkania Matysiaka, bo początkowo włamali się do garażu i szukali jego auta. Jednak szalony oddał wcześniej pojazd do detailera.
Oni włamali się do garażu i szukali twojego samochodu, a że Tomek ma więcej szczęścia niż pojęcia, to oddał auto do ściągnięcia tych naklejek Szalony Reporter, żeby nie jeździć z tym.
Nieco więcej w temacie tego, co dzieje się aktualnie w jego domu po tej akcji, reporter pokazał na swoim Instagramie, gdzie za pośrednictwem storek pokazał, że konieczne było skucie paneli w miejscu, gdzie bandyci wylali żrącą substancję, a także pokazał, że tego samego dnia straż pracowała na miejscu w celu neutralizacji działania cieczy. Druga część podcastu poświęcona była sprawie Sandry i Denisa, jako że wcześniej Szalony nie miał okazji odnieść się do słów, które padły z ust tego duetu przy okazji wywiadu na kanale Fansportu. Przy okazji Matysiak puścił widzom głosówki nagrane przez matkę Staniszewskiej, która za ich pośrednictwem również odnosiła się do zarzutów sformułowanych na wspomnianym wywiadzie przez duet Bad Boy and Girl. W nagraniach głosowych Agnieszka zaprzeczyła oskarżeniom, jakoby miała jakikolwiek związek z narkotykami. Zaznaczyła też, że nie ma na swoim sumieniu bicia swojego potomstwa, a także, że wcale nie zamierza zakładać konta na niebieskiej platformie. A przypomnijmy, że właśnie o to, a także o bardzo mocną kryminalną i opartą na handlu substancjami przeszłość oskarżał ją Załęcki.
Jakiś Ja Boże, nie biłam w ogóle całe życie dzieci po pierwsze. O Boże, ja ta stara baba, co ja mam, to ja się kłócę właśnie o to. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać.
Agnieszka zdementowała też sugestię, jakoby zabiegała o sławę i próbowała na siłę wejść do świata frików. Dodała, że przy okazji wspomnianego wywiadu po walce Sandry, gdy wystąpiła przed kamerą, została poproszona o to, by zabrać głos, a nie pchała się przed kamerę. Generalnie Staniszewska seniorka podkreślała wielokrotnie, że jej występ u Szalonego nie miał na celu zbudowania jej pozycji w internecie i rozpoczęcia kariery. Również w odniesieniu do naszego materiału, gdzie otwarcie rozważyliśmy to, w jakim kierunku podąży ona po wywiadzie. Agnieszka zaznaczyła, że zależy jej wyłącznie na świętym spokoju i wcale nie chce być bardziej rozpoznawalna. Dodała, że nie przyjmuje nawet na swoich socialach do znajomych setek osób, które się do niej dobijają, bo chce pozostać na nich w swoim własnym gronie, dlatego ustawiła swoje profile jako prywatne.
Nawet to, zobacz, jak teraz się ludzie do mnie na Facebooku dobijają, ja zrobiłam konta prywatne oczywiście, na Instagramie i ja ich nie przyjmuję. Więc jakiej atencji szukam? Mi nie potrzeba jakichś obcych ludzi.
Podkreśliła też, że nie chce już udzielać kolejnych wywiadów, w związku z czym możemy przynajmniej wstępnie ocenić, że jej intencje z wywiadu u Szalonego były szczere i kobieta nie zamierza na plecach córki przedostać się do branży free fightów. W jednej z wiadomości Agnieszka odnosiła się też do oskarżenia o oddanie Sandry do domu dziecka. Co wyjątkowo szokujące, matka Sandry całkowicie zaprzeczyła tej narracji, podkreślając po prostu, że taka sytuacja nigdy się nie wydarzyła i powołując się na niemieckie prawo, które ma mówić o tym, że w przypadku oddania dzieci do takiej placówki rodzic nigdy już ich nie odzyska.
Jakbym oddała, to jest właśnie tam ludzie podpisywali z Niemczech, to bym nigdy nie odzyskała. Co ona czy nigdy takiej sytuacji nie było.
Dodała, że wszystkie dzieci poza Sandrą są w cudzysłowie pod ręką u niej, a starsza córka mieszka nawet w jej domu ze swoimi dziećmi. Równie sporo żalu w głosie Agnieszki pojawiło się podczas omawiania wątku rzekomej kradzieży, kiedy to miała ona w cudzysłowie oskubać córkę z 30 tysięcy złotych i zostawić ją bez grosza przy duszy. Matka Sandry podkreśliła, że córka była jej winna 22 tysiące, które musiała wziąć na poczet jej zadłużenia, które było efektem wypadku, który spowodowała Bad Girl. Podczas omawiania tego wątku Szalony puścił widzom głosówkę od Agnieszki do Sandry, która dość jasno pokazuje, jak napiętą relację miały one ze sobą w tamtym czasie.
I teraz może on powiedzieć i ty, że jestem ta zła matka, bo wybierasz cały czas jego, co on cię na... To teraz niech może powiedzieć, że zła matka. Biorę tylko za to, co długi. I resztę wymieniam na euro i mój, znaczy twój dług spłacam, co oddałaś w Niemczech.
Relacje można określić generalnie mianem słodko-gorzkiej, bo o ile były też takie momenty, gdy w grę wchodziły nerwy związane z pieniędzmi i kolejnymi rozstaniami z Denisem, o tyle jeszcze całkiem niedawno panie podchodziły do siebie z uczuciem, co matka Sandry udowodniła innymi głosówkami oraz wiadomościami, na których widać, że rozmawiały ze sobą w przyjacielskim tonie. A Sandra wysłała jej nawet niedawno kwiaty z okazji Dnia Matki. Aby jednak pozostać rzetelnymi, musimy podkreślić, że mimo ogólnego odniesienia do zarzutów Denisa i Sandry w głosówkach zabrakło konkretów, między innymi pożądanych tłumaczeń w sprawie rzekomej kryminalnej przeszłości, czy dość powierzchowne omówienie wątku domu dziecka, czy rzekomego nadużywania oraz handlowania substancjami psychoaktywnymi. Na ten moment mamy więc do czynienia z sytuacją opartą na słowie przeciwko słowu i licytacją na to, kto jest gorszy.
Z jednej strony można zrozumieć podejście Agnieszki, skoro twierdzi, że nie chce być częścią medialnego szumu, a ponadto szarpane nagrania głosowe nie są idealnym sposobem na odbijanie piłeczki i zarzutów Denisa oraz Sandry. Z drugiej strony, z uwagi na wagę tych oskarżeń, dla niej samej lepiej byłoby odnieść się do nich porządnie i szczegółowo, aby po prostu pozbyć się łatki, delikatnie rzecz ujmując, słabej matki z bardzo wątpliwą przeszłością. Wracając do tej części podcastu, w której Szalony odnosił się do wywiadu Denisa i Sandry na kanale Fansportu, to Matysiak wypowiedział się też w kontekście swoich rzekomych upodobań swingerskich, zaznaczając, że zarzuty Denisa o tym, że lubuje się on w takim rodzaju rozrywki, są kompletnie wyssane z palca. Reporter podkreślił, że słysząc od Załęckiego, iż lubi taką zabawę, wyznał mu, że ze swoją dawną partnerką był raz w życiu w takim klubie we Francji. I skoro chce on otworzyć podobną działalność, to powinien tam zajrzeć, jako że według opinii jest to topowy klub. Dodał, że wcale nie znaczy to, iż preferuje on zabawę w takich lokalach, tym bardziej, że od kilkunastu lat jest w związku małżeńskim. Chwilę później Szalony wytoczył najmocniejsze działa na tym odcinku i pokazał bez cenzury dokumenty dotyczące postępowania wobec Sandry i Denisa, za które Staniszewska miała zakaz opuszczania kraju i z powodu którego Denis czeka na decyzję sądu. Z ujawnionych informacji wynika, że para miała wspólnie postawione zarzuty o rozbój. Dla jasności mowa tu o przestępstwie z artykułu 280 paragraf 1 kodeksu karnego, które łączy w sobie kradzież z napaścią fizyczną, za które grozi od 2 do nawet 12 lat więzienia. Patrząc na to w kontekście wcześniejszego wywiadu Denisa, gdzie zapewniał, że wyciągał Sandrę z patologii, trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę groteskowo. Jak się okazuje, uczestniczyła z nim w bardzo poważnym przestępstwie, czyli napaści z kradzieżą. Do zajścia miało dojść 16 czerwca 2023 roku w Toruniu, czyli dla zobrazowania sytuacji w okresie między porażkami Denisa z Pawłem Tyburskim i Danielem Omielańczukiem. Czy naprawdę frikowe wypłaty Bad Boya były wówczas na tyle niskie, że musiał wraz z Sandrą uciekać się do tzw. Dziesiony? Odkryto największe złoża ropy w historii Polski. Ile realnie możemy na tym zarobić, jak przebiega cały proces wydobycia oraz kto za tym stoi? Tego wszystkiego możecie dowiedzieć się z najnowszego odcinka na kanale biznesowym. Kliknij w załącznik na ekranie i obejrzyj.